Dzień dobry, witam Was dzisiaj w Berlinie i będę jechał bitwę o fragi robione czołgami średnimi lub lekkimi. W moim przypadku to będą czołgi średnie, a konkretnie Pantery. I jadę na swoją miejscówkę, na początek mapy, tuż za tym zakrętem jest przestrzał w kierunku środka na punkt B i dalej w stronę wyjazdu na punkt C. O, właśnie w tym miejscu. I od razu przede mną stoi Pantera D. Tylko trzeba się jeszcze w nią strzelić, żeby zrobić fraga. Wyjechał też Tygrys. Do, dokładnie P Z B V, coś tam, coś tam. Nie pamiętam tej nazwy. No i po kolei dostaję trafienia. Jakieś tam się zdarzają uszkodzenia. No dość nieszczęśliwie dla mnie, dla mnie ten pojazd jest ustawiony. Nie mam bezpośredniego bicia w ważne moduły. Ciągle tylko trafienia. Nic więcej tam się nie chce pokazać oprócz tego ciężara. No teraz wpadła asysta za niego. Trochę amunicji zmarnowanej na nic. Trafienie w P T, zatrzymany, uszkodzony silnik. P T za chwilę powinien dostać następnego strzała. No jak raz udało się yy, zniszczyć działo. I teraz już ten frag zrobiony. Nie widać żadnych kolejnych przeciwników. Wyrzuciłem tylko artylerię na punkt B. Tam na pewno jest jakiś czerwony, bo ten punkt straciliśmy. A nie jest podświetlony żaden inny pojazd. No i mam następny P Z B V. Tym razem już ustawiony tak, że można do niego spokojnie celować i robić fraga. A jeden. Tylko trafienie bez żadnych uszkodzeń, nawet nie ściągnięta gąsienica. H jeden ucieka, odjeżdża. Strzał trochę spóźniony, pocisk przeleciał za czołgiem.
No, czy uda się jeszcze coś tam zrobić? No, wygląda na to, że nie. Jakieś podświetlenia się pokazują, ale to jest tak ustawiony ten tygrys, że pociski uciekają, rykoszetują po, po nim. No nic, nie ma tutaj co więcej czekać, żadnych y, kolejnych pojazdów raczej stamtąd nie udałoby się strzelić. Podjeżdżam już na wyjazd, na przestrzał w stronę respa. Po drodze jeszcze będę miał tutaj okienka. Być może uda się coś namierzyć. Tam niestety nie, a przede mną już są już czerwoni. No, wycwanili się, jest P Z cztery G. Uszkodzony zamek. No ale przeciwnicy, jak widać, wycwanili się, obrzucili mnie dymem. Nie bardzo teraz mogę cokolwiek zrobić, bo po prostu nie wiem, gdzie strzelać. Muszę czekać, aż ten dym zejdzie. No, w międzyczasie będę próbował znaleźć jakieś cele właśnie na okienkach. Tutaj jeden wrak jest ściągany. Za chwilę może ktoś się tam pokazać, pojawić. Cały czas jest dym przy P Z-cie. O właśnie. Kolejne trafienie krytyczne. Załoganci w wieży z obrażeniami. Do mnie wyjechał tygrys, no ale nie zdążył się ustawić. Ja skończyłem przeładowanie. Zniszczyłem tygrysa i od boku mam T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem. Odbity strzał od niego, ale sam też teciak zginął. Dla mnie kolejny frag do zadania. No i tutaj w okienkach będę mógł szukać następnych. Pokazują się czołgi z respa. Przejechał T trzydzieści cztery. I znowu na mnie poleciały, poleciał dym. Ta sama sytuacja. Znowu muszę się wycofać w bezpieczne miejsce, skorzystać z osłony murów i czekać, aż ten dym zejdzie.
Było tutaj podświetlenie na M cztery A cztery. Kolejny frag wpadł na nim. Mam przy sobie dwóch przeciwników. Wyjechał K W osiemdziesiąt pięć. Do mnie leci artyleria. Mam też przed sobą jeszcze jednego przeciwnika, a na dystansie po lewej stronie jedzie Tygrys H jeden. Zniszczone działo, Tygrys na chwilę zatrzymane, ale ja muszę się pilnować przed tymi graczami, którzy są przy mnie. Tutaj strzał do K W dwa za krytyczne. K W lekko się cofnął i już to trafienie na, kolejnego strzału nie wpadło. Artyleria wysłana na punkt B. Czerwoni ponownie go przejmują, a straciliśmy jeszcze punkt C i teraz będziemy też tracić pasek. No, chciałem wyjechać na to miejsce tutaj za y, ruinami domku na przestrzał w kierunku punktu C, a musiałem zrezygnować z tego, dlatego że znowu miałem wystawiony dym. Nie chciałem ryzykować. No i w końcu mnie tutaj wymacali. Dostałem bułę od I S A dwa. Pantera F stracona. No i coraz bardziej powiększa się nasza strata na pasku. Jadę Panterą G. Wyjadę, no mam w tej chwili zamiar jechać w stronę punktu B. Któryś punkt musimy przynajmniej zbić. Tygrys H jeden. Za trafienie. Tygrys zginął. No, a ja w końcu będę jechał w stronę punktu B. Na górze są dwa nasze pojazdy. Ja pojadę dołem. Na punkcie jest niszczyciel.
dwa S jeden schowany za tym, nie wiem co to jest, za tym czymś jest schowany. dwa S jeden zniszczył naszą M cztery. Podjeżdżam sobie bliżej do niego. No, wcześniej nie udało się żadnej krzywdy mu zrobić. No i teraz za późno chciałem strzelić. dwa S jeden wyprzedziło mnie i straciłem Panterę G. Została mi tylko jedna Pantera, Pantera A i ponownie będę jechał na punkt B. Co prawda przejmujemy y, punkt C, ale zawsze lepiej mieć tych punktów komplet. Trochę czerwonych jeszcze jest w grze, wszyscy raczej skupieni na wyjeździe ze swojego punktu. Ja mam tutaj Panterę D zatrzymana, ustawiona do mnie bokiem, więc od, y, nie było większych problemów z przerobieniem go na fraga. Jeszcze nam się świecił I S, no ale chwilę się poświecił i, i tylko za trafienie rykoszet po wieży I S schowany, a tracimy punkt A. Na tym punkcie jest tam jeden niszczyciel i zbliża się nasz ciężki czołg, więc jest szansa, że zdoła go odzyskać. Przede mną zaświecił się M cztery i zniszczył mi działo. Ja wyrzucam artylerię właśnie na punkt A. Nawet jeżeli nic tam sensownego nie zrobię, to chociaż trochę mogę pomóc naszemu, poprzeszkadzać temu niszczycielowi. Udało się zniszczy-, zniszczyć P Z cztery siedemdziesiąt. No i teraz już jadę na punkt B, a na tym punkcie jest ciężki czołg. W tej chwili nie jest podświetlony, ale przed chwilą było go tam widać. O właśnie, teraz się zapalił znowu. Jadę do niego od tyłu. Nasz przejmuje z powrotem punkt A. No i po zniszczeniu tego I S A wjeżdżam na punkt B. W ten sposób odzyskamy wszystkie punkty i teraz to niech czerwoni się martwią. Mimo że mają duży zapas na pasku, to nie widać ich na minimapie. No i wygląda na to, że z ich strony nie ma kto grać.
Ja wyrzucam, chcę wyrzucić jeszcze artylerię, ale ten niszczyciel, który jest przede mną, odjechał, a to jest M sto dziewięć. Schodzi na strzała. Kończę przejmowanie punktu. Artylerii nie ma sensu wyrzucać, nie ma możliwości, jest na czerwono, więc zostawiam ją sobie na pokładzie i jadę już w stronę ich respa. Są tu podświetlone trzy pojazdy, czy dwa? Dwa. Oba zginęły i wygląda na to, że więcej ich już na mapie nie ma. Dojadę tylko do ich respa, ustawię się gdzieś za zasłoną i będę czekał na koniec bitwy, a na sam ko-, na sam koniec pokazał się jeszcze jeden czerwony, to jest T trzydzieści cztery pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć i to był ostatni strzał oddany w tej bitwie, którą przy dwunastu fragach udało się wygrać i te dwanaście fragów doliczone do zadania specjalnego. A z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!